Cześć, z tej strony Zielono Mi. E, chciałem Wam przedstawić właśnie jeden z takich rzadszych owoców tropikalnych. Jest to Mamey Sapote. E, z łacińskiej nazwy to jest to Pouteria Sapota. E, roślina z rodziny sączyńcowatych. Dosyć blisko spokrewniona z sapodillą, z takich, które możemy znać także Black Sapote, ale o niej to innym razem. Roślina pochodzi z Ameryki Środkowej, Ameryki Południowej, ale jest także spotykana w krajach Azji Południowo-Wschodniej. No i rodzi oczywiście owoce, które są tutaj przed Wami. Przyjechały one z Kolumbii, trafiły do Holandii, z Holandii do Polski, a z portu w Gdyni już do mnie. Jeśli będziecie zainteresowani, w jaki sposób można w ogóle je zdobyć, podeślę Wam link w opisie. Natomiast przechodząc do samego owocu. Zamówiłem taki boks właśnie dwukilogramowy. Na taki boks składają się trzy owoce. Tutaj są dwa, jeden już rozparcelowałem. Wielkości mniej więcej dlaczego taki, takiego małego melona. Tak się właśnie prezentuje. Dosyć przyjemna, chropowata skórka. W zapachu lekko ananasowy. No i co w sumie najciekawsze, w środku kryje dwa nasiona. Od jednego do dwóch nasion. Mam takie trzy owoce właśnie. Te dwa odłożę sobie na bok na później. Natomiast pokażę Wam, jak wygląda taki już rozkrojony. Może z widoku nie wygląda jakoś bardzo ładnie. Porównałbym go do takiego mocno dojrzałego mango. Tak się prezentuje. Miąższ. No tak, taki, taki właśnie wyraźny zapach ananasa, ale chyba z mango. Taki ananas z mango, przynajmniej z zapachu. Jedno z nasion, które będę musiał potem oczyścić. Spróbujmy tego miąższu. Tak, w sumie zapach jest bardzo <laughs> zbliżony co do, tak, tak ze smakiem. To znaczy jest to właśnie taki mniej słodki ananas z taką nutką mango, leciutko mączysty, ale bardzo przyjemny, taki orzeźwiający owoc. Mogę go śmiało polecić. Nie tylko nie łatwo dostać. Być może w jakichś sklepach z żywnością e, tajską, egzotycz-, w ogóle z, takie powiedzmy sklepy e, z żywnością wietnamską, tajską, chińską, tam można by było spróbować. Bądź e, tak w tym wypadku właśnie e, przez hurtownię owoców. Mogę Wam zdradzić, że taki boks dwukilogramowy to jest koszt około stu czterdziestu złotych, więc wychodzi za kilogram około siedemdziesięciu złotych. Myślę, że jak na raz na spróbowanie warto. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć.